Witam wszystkich serdecznie. To jest Velvet Assassin. Ja jestem Gusiek i będziemy sobie pykać. A tu mamy Violetkę w bardzo miłym ubranku. I tak, uwaga, uwaga. W ostatnim odcinku co robiliśmy? Co? Co? Co, Violetka? Co? Zabijaliśmy Niemców. Bum! Zaskoczenie. Hej! Idę do ciebie. Spuścić ci manto. O, frajer. Tylko jak ja go to... Giń! Kurde, nie! E, miejmy nadzieję, że nie umieją przechodzić przez drzwi. Przez te drzwi. Nie, w sumie nie, bo jest takie przejście bardziej. To jest kałuża, do której mogłabym strzelić, gdybym miała broń, ale ktoś mi gwizdnął. Ach. Głupi Niem... E, Francuzi raczej. To jest lepsze określenie. Dobra, chyba sobie odpuścił. To bardzo dobrze. Wow, tak stanąłeś. <laughs> Mnie to nie ma jakby co. Ha. No, przechodźcie. Ty stoisz tak. Okej. Mam nadzieję, że jeszcze nie kończę gry, bo się fajna rozrywka zaczęła. To się źle skończy, to się źle skończy. O, to się źle skończy, ziomki. Zobaczmy. Aj, przez to światło mi działa tak sobie. Eee, jak? Byłam w cieniu! No nie! Świnia jesteś. Dobra, dobra, no widzę, że tak umarłam w głupi sposób. <laughs> Okej. Wchodzimy od razu. Nie ma co czekać. Tutaj przyjdziemy. Zabijemy tego. Szybko, Violetka, bo tam koledzy się or- będą orientować.
Nie? Leży przed tobą, koleś! Co? No, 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 ja się nie zgadzam. Zaraz zginiesz za to wszystko. No, chodź. To nie mój problem. Nie. Nie będziesz, nie! Kurde, co za drzwi! A, uh, fiu. A, no, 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 no. Nie no, ziomki, idzie całkiem nieźle. <laughs> Ej, czemu tamtego gościa, co leżał prawie w słońcu, nie zauważył? A mnie zauważył. To jest niesprawiedliwość. Ewidentna. No, czy ty idziesz tam? To giń. <laughs> No i dobrze ci tak. Jest apteczka gdzieś. Jest apteczka. No i proszę, to nic, że do nas strzelał. Świnia. Eee, czy to znaczy, że gdzieś tu jest ubranie moje? Że w związku z tym, że jest szafa? Hej. Może. Zobaczmy, co tu jest. Jakieś kolejne przejście. Co to za szpital w ogóle? W sumie nie wyjaśniono, gdzie, jak i dlaczego. A nie, wyjaśniono, bo mnie postrzelili i znaleźli mnie Francuzi. Tak. Chwała Bogu, tylko czemu teraz muszę latać bez broni? Nie mogli mi broń schować pod poduszkę, to bym sobie wzięła. Czekajcie, muszę, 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 muszę. Ui. <laughs> Okej, zobaczmy jeszcze tu, co jest.
Locked. First, I had to find the right key.
A. Czyli... Wie...
Be here somewhere.
No wiem, wiem, Violetka, że musi być gdzieś klucz. Skoro ktoś zamknął, to gdzieś musi być klucz. Chyba że ktoś go przetopił na coś innego. Eee, nigdy nie wiadomo.
O, la boga. Czy tu może moja broń gdzieś jest? Nie obraziłaby mi się za broń. Uuu. E, zanim ich wybiję, właściwie. A w sumie są na tyle głupi, że się nie zorientowali. Podnieś łup wojenny. Łup wojenny to zegarek pilota. Punkt ulepszenia. Okej. Postać. Co my chcemy? Myślę, że my chcemy... Czemu nie mogę morfinę? Dobra, dajmy to już całkiem. Nie. Nic więcej tu nie ma? Nie, to znaczy, że po prostu mogę ich wybić. O tak. Ha, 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 ha. O rany boskie, kto zrobił boom, co nie? Dziwne. Spróbuj tu podejść, ty świnio. Nie waż się, to mój kącik. Won. Ha, poczekamy, aż on się uspokoi. No uspokój się, no nikogo prawie tu nie ma. Prawie. <laughs> No, no, no i wracaj na miejsce. Bum. I nie ma. Do widzenia. Było miło. A właściwie to nie. Nie było. Hacza. No nie, zawsze to działa. No co wy? Co za...
Czy... Nie no, to po co ja ich wszystkich wybijałam? Gdzie moja broń? Jest zardzewiały klucz. Więc chociaż tyle. Ale coś oprócz tego? No, przepraszam bardzo. Moja broń! Co za nie fair. To to pomieszczenie to. Okej. Przechodzimy, bo nie ma co czekać. Aż się Niemcy zorientują, że tu jesteśmy. O wilku mowa. Rozumiem, że ty chodzisz jakimś wyznaczonym torem. Uuu, trzeba było nie iść. <gasps> Nie wiem, ile nagrywamy. Dobra, miejmy nadzieję, że szybko się uwinę i skończymy tą grę. Najwyżej ją podzielę. Kurczę. Wiedziałam, że o czymś zapomniałam, jak włączałam nagrywanie. Okej, no to uwijamy się. Co my tu mamy? Nie, nie, nic. To nic. Ty nic. Wszyscy jesteście niczym. Ha, ha, ha. Tutaj też nic. Ale jest zapisywanie komputera. Po raz pierwszy. <gasps> Nie! A ja nie mam broni. Oni tu wszyscy będą łazić. I udawać, że pilnują. A tak naprawdę wcale nie pilnują. Bo są ślepi jak but z lewej nogi. Tamten sobie gada. A ja muszę szybko tu przeleść w krzaczory. O rany bochne. Jak ja niby mam to przejść?
Kurde! No, strzelajcie już, wy świnie jedne. Oj. Um, tu będzie ciekawie. Kurde, nawet zegarka nie mam obok siebie. A. Kurczę, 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 kurczę. A jakby przejść w tu? No, mogłoby wypalić. Przyjdziemy na prawą stronę tutaj, ziomki. Tylko niech ten palant się odwróci. Tak, dziękuję. A, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie widać mnie. Kurczę. Tu jest w sumie cień chyba. No. Ale tu się już kończy cień. Ale też poszedł sobie gość. I... Nie, no nie! O co wam chodzi? To tylko luknę, co tu jest? Ha. E, właściwie to chyba wygrałam. Prawdopodobnie jakąś znajdźkę przeoczyłam, no ale trudno. Trudno się mówi. O cholera, jeden jest z latarką. Eee, nie zapędzaj się tak, koleżko. To, że masz latarkę, to nie znaczy, że musisz się zapędzać. Ty się nie ruszysz oczywiście. Kurczę. No wiedziałam, no! Zabijcie mnie! <laughs> A, muszę się napić miętowej herbaty. Koniec z kawą. Za dużo kofeiny szkodzi. A jest jaka pyszna. Nie dam się, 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 nie dam. Kurczę, jak on tu, on tu wejdzie i zauważy mnie. Heł. No i tak to jest, jak nie mogę wszystkich wybić, no. Wow.
Kurde. Ziomki, może to będzie krótko, ale mogłabym tu już skończyć, żeby odcinek nie był za długi. I może spróbuję ogarnąć tamtą salę w następnym odcinku. Bo nie wiem, czy już właśnie nie będzie takie piętnaście minut około. Jak będzie dziesięć, to sorry. A dziesięć to się szybko ogląda i wciskasz następny odcinek i proszę. Spoko. I zawsze możesz iść zrobić przerwę ziomku na kawę. Dużą ilość kawy i kanapki. O tak, to jest najlepsze połączenie. Dużo osób teraz się ze mną nie zgodzi, bo powie, że ciastka i kawa to najlepsze połączenie. Nieprawda. Kremki i kawa to najlepsze połączenie i już. Hmm. <laughs> No, w każdym razie, ziomki, to był Velvet Assassin. Ja jestem Gusiek i się z wami żegnam. Nara, ziomy!